Dominik Ashford był w holu Ashford Enterprises, przeglądając kwartalne raporty na swoim tablecie, kiedy usłyszał cichy głos. Przepraszam, proszę pana. Upadło panu to. Spojrzał w dół i zobaczył małą dziewczynkę, może trzyletnią, z blond włosami upiętymi w dwa niechlujne koki, w różowej sukience, która była trochę za duża. Trzymała coś w obydwu dłoniach, z poważnym i zdecydowanym wyrazem twarzy. Oddech Dominika całkowicie ustał. W małych rączkach dziecka znajdował się złoty medalion, delikatny i ozdobny, odbijający światło z okien. Rozpoznał ten medalion. Kupił go siedem lat temu dla swojej żony Eleny na jej pierwsze urodziny. Nosila go codziennie aż do wypadku samochodowego, który odebrał jej życie trzy lata temu. Skąd, skąd to masz? Słowa wyszły twardziej niż zamierzał, a dziewczynka szeroko otworzyła oczy. Znalazłam na podłodze. Moja mama mówi, że kiedy znajdujesz rzeczy, trzeba je zwracać ich właścicielom. To pana? Ręka Dominika zadrżała, gdy wziął medalion. Otworzył go zręcznie palcami. I tam były dwa małe zdjęcia. Jedno jego, jedno Eleny, oboje śmiejący się z czegoś poza kadrem. Zdjęcia zrobił sam podczas miesiąca miodowego we Włoszech. Proszę pana, wszystko w porządku? Zapytała kobiecy zatroskana. Dominik spojrzał w górę i zobaczył, że ktoś podchodzi szybko, ubrana w szary uniform ekipy sprzątającej budynku. Miała takie same blond włosy jak dziewczynka, związane w praktyczny koński ogon, a na młodej twarzy malowało się zmartwienie. Emma, mówiłam ci, żebyś została przy wózku. Przepraszam, panie Ashford, wymknęła mi się. Kobieta wyraźnie wiedziała, kim jest Dominik. Większość jej pracowników znała go przynajmniej z widzenia, ale Dominik nie miał pojęcia, kim ona jest. Mamo, oddałam to, co znalazłam, tak jak mnie nauczyłaś, powiedziała Emma dumnie. Dominik wpatrywał się w medalion w swojej dłoni. Gdzie dokładnie to znalazłaś? Emma wskazała w stronę windy Executive. Tam. Leżało na podłodze, całe błyszczące. Uważałam, że jest ładne, więc je podniosłam. Ale mama mówi, że piękne rzeczy, które nie są nasze, trzeba zwracać właścicielom. Emma, chodź tu natychmiast, powiedziała kobieta, wyciągając rękę po córkę. Dziewczynka spojrzała na Dominika mieszaniną strachu i zażenowania. Przepraszam za przeszkodę. Niech poczekają. Proszę chwilę, powiedział Dominik. Muszę zrozumieć. Ten medalion. Mój medalion, który zniknął trzy lata temu. Przeszukałem cały dom, szukając go. Jak trafił na podłogę w holu mojego budynku?
Kobieta, której identyfikator mówił Sara, wyglądała na zdezorientowaną. Nie wiem, proszę pana. Emma i ja zaczęłyśmy naszą zmianę dwudziestu minut temu. Pewnie widziała, jak opróżniałam kosze na śmieci. Przysięgam, że nie wzięłyśmy tego. Emma po prostu to znalazła. Dominik zrozumiał, jak bardzo mogło to zabrzmieć niemal oskarżycielsko, gdy dziecko zrobiło dokładnie to, co trzeba. Ukucnął przy Emmie, próbując złagodzić wyraz twarzy. Emmo, przepraszam, jeśli cię przestraszyłem. Ten medalion należał do kogoś bardzo dla mnie wyjątkowego, kogo bardzo kochałem. Już jej nie ma. I to jedna z ostatnich rzeczy, które mam, by ją pamiętać. Szukałem go bardzo długo. Dziękuję, że mi go oddałaś. Emma obserwowała go z intensywną koncentracją, jaką tylko małe dzieci potrafią utrzymać. Poszła do nieba? Powiedziała szybko Sara. To nieodpowiednie. W porządku, powiedział Dominik zaciśniętym gardłem. Tak, Emma, ona poszła do nieba. Mój tata też jest w niebie, mówi mama. Opiekuje się nami. Może twoja mama dzisiaj opiekowała się tobą i upewniła, że znajdziesz jej medalion, żebyś mogła go oddać. Prosta logika dziecka uderzyła Dominika mocniej niż jakiekolwiek zawodowe porażki. Ta mała dziewczynka, która zrozumiała stratę na swój sposób, właśnie dała mu coś cenniejszego niż wszystko, co pieniądze mogą kupić. Może tak, powiedział spokojnie Dominik. Dziękuję, Emma. Dzisiaj zrobiłaś świetną rzecz. Mogę cię o coś zapytać? Emma pochyliła głowę. Emma, musimy pozwolić panu Ashford wrócić do pracy, przerwała Sara, wyraźnie zdesperowana, by zakończyć tę interakcję. W porządku. Co chcesz zapytać, Emma? Dlaczego wyglądałaś na smutną? Nawet zanim dałem ci medalion, wyglądałaś smutno. Mama mówi, że smutni ludzie potrzebują dobroci. Twarz Sara zaczerwieniła się. Emmo, proszę. Ale Dominik odpowiedział szczerze. Jestem smutny od bardzo dawna. Odkąd moja żona poszła do nieba, nie potrafiłem być szczęśliwy bez niej. Emma to przemyślała. Potem podniosła rękę i klepnęła go w policzek swoją małą rączką. W porządku. Mama mówi, że smutek jest w porządku. Nie możesz być smutny wiecznie. Musisz znaleźć nowe szczęście, nawet jeśli tęsknisz za starym i szczęśliwym. Dominik poczuł, jak coś pęka mu w sercu. Spojrzał na Sara, młodą kobietę, która w tym samym czasie wychowywała niezwykle bystre dziecko, pracując jako sprzątaczka w jego budynku. Kobietę, którą prawdopodobnie mijał dziesięć razy, nie zauważając jej. Ile ma Emma lat? Zapytał. Trzy i pół, odpowiedziała Sara, wciąż wyglądając, jakby chciała zniknąć w podłodze. A jej ojciec? Wyraz twarzy Sara się skurczył. Zmarł dwa lata temu. Służba wojskowa. Radzimy sobie same, ale wyraźnie nie było łatwo.
Uniform Sara był zużyty, buty sklejone, a sukienka Emmy, choć czysta, ewidentnie używana. Dominik rozpoznał znaki osoby radzącej sobie ciężko finansowo. Jaka jest twoja pełna pensja? Zapytał. Sara Bennett. Panie Ashford, obiecuję, że to się nie powtórzy. Emma zwykle zostaje w pokoju zabaw podczas mojej zmiany, ale moja stała niania jest chora, więc przyniosłam córkę do pracy. Sara podniosła brodę, teraz w defensywie. Tylko wtedy, gdy nie mam innego wyjścia. Ona nie przeszkadza, spokojnie siedzi w swoim miejscu. Dominik spojrzał na kobietę, pracującą w niewdzięcznej pracy, wychowującą samotnie dziecko, uczącą je dobroci i zwracania znalezionych rzeczy. Wszystko to podczas własnego cierpienia. Potem spojrzał na Emmę, która studiowała wzór na marmurowej podłodze, z intensywną koncentracją, najwyraźniej zadowolona, że wypełniła swoje zadanie. Emmo, powiedział Dominik, kim chcesz zostać? Jak dorośniesz? Twarz Emmy rozświetliła się. Weterynarzem, kocham zwierzęta, ale mama mówi, że studia są drogie, więc może zostanę opiekunką zwierząt. Emma, powiedziała zmęczona Sara, słowo to dog walker. Będę spacerować ze wszystkimi zwierzętami, nie tylko psami, nalegała Emma. Dominik podjął decyzję. Sara, o której kończy się twoja zmiana? Sześć Czy możesz przyjść do mojego biura o sześć piętnaście? Wy obie? Twarz Sara pobladła. Panie Ashford, jeśli to o Emmy przeszkadzającą panu, przysięgam, nie powtórzy się. Proszę, nie zwalniaj mnie. Potrzebuję tej pracy. Nie mogę sobie pozwolić na jej utratę. Nie zwolnię cię. Po prostu przyjdź do mojego biura. Trzydzieste czwarte piętro, sześć piętnaście. Podniósł się, mocno ściskając medalion w dłoni i poszedł w stronę windy executive, zostawiając Sara i Emmę zdezorientowane. Kolejne godziny minęły jak mgnienie oka. Dominik nie mógł się skupić na pracy. Ciągle otwierał medalion, patrząc na twarz Eleny, wspominając jej śmiech, ciepło, sposób, w jaki zawsze zauważała ludzi. Dziecko trzyletnie przypomniało mu, jak być człowiekiem ponownie. O sześć piętnaście ktoś delikatnie zapukał do drzwi jego biura. Sara i Emma weszły. Sara wyglądała na przerażoną, a Emma na zdumioną. Wow, westchnęła Emma. Twoje biuro jest takie wysokie. Widać wszystko, Emma, szepnęła Sara. Dominik uśmiechnął się. W porządku, Emma. Chcesz spojrzeć przez okno, podczas gdy rozmawiam z twoją mamą?
Emma entuzjastycznie kiwnęła głową i pobiegła do okna od podłogi do sufitu, przyciskając twarz do szyby. Sara, usiądź proszę, powiedział Dominik, a Sara usiadła, wyglądając, jakby chciała w każdej chwili uciec. Myślisz, że cię zwolnię? Nie, oferuję ci inne stanowisko. Asystentka wykonawcza, dzień pracy, weekendy wolne, pensja trzykrotnie większa niż teraz, pełne świadczenia, w tym pomoc w opiece nad Emmą i plan oszczędności na studia. Sara spojrzała na niego. To dlatego, że Emma znalazła twój medalion? Nie, to dlatego, że widziałem kobietę wychowującą niezwykłe dziecko, ucząc ją dobroci i uczciwości, radząc sobie z własną stratą. Dominik kontynuował, wyjaśniając, że to właściwe i uczciwe postępowanie i że Emma przypomniała mu, że dobroć i widzenie ludzi ma znaczenie. Sara zakryła twarz dłońmi i szlochała. Emma podbiegła zaniepokojona. Mamo, dlaczego płaczesz? Łzy szczęścia, kochanie. To łzy szczęścia. Sara rozpoczęła pracę w następnym tygodniu i okazała się dokładnie tym, czego Dominik potrzebował. Była zorganizowana, intuicyjna, uczciwa, choć z drobnymi wadami. Realizowała jego harmonogram z militarną precyzją i przypominała mu, gdy był trudny. Stała się nie tylko pracownikiem, ale przyjacielem. Emma zaczęła uczęszczać do firmowego przedszkola, rozwijając się wśród innych dzieci w jej wieku i uczestnicząc w regularnych zajęciach. Rysowała portrety Dominika, które wieszał w swoim biurze, zastępując sterylną korporacyjną dekorację. Zadawała mu pytania o jego żonę, jakby rozumiała, że musi o niej mówić, by utrzymać pamięć przy życiu. Jaki był jej ulubiony kolor? Zapytała pewnego dnia, gdy Sara przyprowadziła ją do biura. Niebieski, niebo błękitne, jak idealny letni dzień. A zwierzęta? Kochaliśmy je. Mieliśmy trzy psy i dwa koty. Po jej śmierci oddałem je, bo nie mogłem odpowiednio się nimi opiekować i pracować cały czas. Emma wyglądała na zszokowaną. Oddałeś swoje zwierzęta? Wiem, że to było złe, ale nie mogłem się nimi odpowiednio opiekować. Kiedy dorosnę i zostanę weterynarzem, pomogę ci zdobyć nowe zwierzęta i nauczę, jak o nie dbać, nawet gdy będziesz smutna. Dominik uśmiechał się coraz częściej w tych dniach. Biuro wydawało się inne z Sara na miejscu i Emmą odwiedzającą okazjonalnie, przypominając mu, że życie istnieje poza arkuszami kalkulacyjnymi i posiedzeniami zarządu. Sześć miesięcy po tym, jak Emma oddała medalion, Dominik przeorganizował swój harmonogram, by pracować mniej. Zaczął działać jako wolontariusz w tym samym schronisku, które Elena kochała. Zaadoptował dwa psy za zgodą Emmy i wsparciem Sara. Znowu zaczął się spotykać. Niepoważnie, ale otwierając się na możliwość nawiązania relacji.
Medalion trzymał w szufladzie biurka, wyciągając go czasami, by spojrzeć na twarz Eleny. Ale już nie wydawało się, że jest to wszystko, co mu po niej pozostało. Stał się wspomnieniem kobiety, która nauczyła go dostrzegać ludzi, cenić dobroć i rozumieć, że sukces nie znaczy nic bez współczucia. W rocznicę śmierci Eleny Dominik zaprosił Sara i Emmę na kolację. Nie jako pracownicę i jej córkę, ale jako przyjaciół. Poszli do spokojnej restauracji, a Dominik opowiadał historię o Elenie, rozśmieszając Emmę opowieściami o jej kulinarnych wpadkach i złym śpiewie. Wygląda na to, że świetnie się bawiła, powiedziała Emma, jedząc swoje paluszki z kurczaka z powagą. Była najlepszą osobą, jaką znałem. Zgodził się Dominik. Myślę, że byłaby szczęśliwa, że już nie jesteś taki smutny. Dlaczego tak myślisz? Emma wzruszyła ramionami, mądrze jak na swój wiek. Bo kiedy kochasz kogoś, chcesz, by byli szczęśliwi. Nawet jeśli są w niebie, a ty jesteś tutaj, chcesz, aby znaleźli nowe, szczęśliwe rzeczy. Mama mówi, tata chce, żebyśmy byli szczęśliwi, nawet jeśli nie może tu być. Myślę, że twoja mama też tego chciała. Dominik poczuł znajome szczypanie w gardle. Myślę, że masz rację. Dwa lata później, kiedy Emma rozpoczęła przedszkole, Dominik założył fundację stypendialną Eleny Ashford, oferującą pełne stypendia na studia dla dzieci samotnych rodziców i rodzin wojskowych. Sarah pomogła w realizacji fundacji, przeglądając zgłoszenia i wybierając odbiorców, którzy ucieleśniali wartości, które Elena reprezentowała w życiu. Podczas pierwszej ceremonii wręczenia stypendiów Dominik opowiedział historię medalionu. O tym, jak zaginął na trzy lata, jak trzyletnie dziecko go znalazło i oddało, i jak ten prosty akt dobroci zmienił jego życie. Emma nie tylko oddała biżuterię tamtego dnia, powiedział publicznie Dominik. Oddała coś, co straciłem po śmierci mojej żony. Nadzieję, poczucie więzi, cel. Przypomniała mi, że dobroć ma znaczenie, że dostrzeganie ludzi ma znaczenie i że wszyscy jesteśmy połączeni poprzez małe codzienne wybory. Ta fundacja istnieje, ponieważ pewna dziewczynka zrobiła właściwą rzecz, kiedy nikt nie patrzył. Bo jej mama nauczyła ją, że znalezione rzeczy należy zwracać. Bo obie pokazały mi, że strata nie musi być końcem historii. Emma, teraz pięcioletnia, siedziała w pierwszym rzędzie obok mamy, promieniejąc dumą. Lata później, gdy Emma była starsza i zapytała Dominika, dlaczego naprawdę tak bardzo im pomógł, wyjął medalion.
Oddałaś mi to, co było moje, gdy mogłaś je zatrzymać. Kiedy twoja mama zmagała się finansowo i mogła je sprzedać. Zamiast tego oddałaś coś obcemu, robiąc właściwą rzecz. Wiesz, co mi to powiedziało? Że jesteś dobrym dzieckiem. Że twoja mama robiła wszystko dobrze, ucząc cię uczciwości. I przypomniało mi to coś, co mówiła moja żona. Nie mierzymy się tym, co gromadzimy, ale tym, co dajemy. Oddałaś mi coś cennego. Chcę ci oddać coś z powrotem. Dla ciebie i twojej mamy. Medalion. Nadzieja. Szansa. Szansa, byście obie mogły zbudować coś lepszego. Twoja mama zrobiła resztę. Pracowała ciężko, uczyła się szybko, stała się niezastąpiona. Ty zrobiłaś resztę, będąc dokładnie tym, kim jesteś. Dobrym, ciekawym, uczciwym. Medalion po prostu otworzył drzwi. Oboje przez nie przeszli. Medalion żył w szufladzie biurka Dominika, ale jego prawdziwa wartość nie polegała na złocie ani zdjęciach. Było przypomnieniem, co kosztowało stracić Elenę i co dało znalezienie medalionu z powrotem. Mała dziewczynka z niechlujnymi kokami i poważnym wyrazem twarzy, mówiąca: upadło panu to, proszę pana. Zmieniła wszystko, bo czasem nie chodzi o przypadek. Czasem wszechświat sprawia, że coś tracimy, aby właściwa osoba mogła to znaleźć i zwrócić, pokazując nam, że to, co naprawdę straciliśmy, nie było przedmiotem. Czasem rzeczy, które tracimy, prowadzą nas do ludzi, których powinniśmy odnaleźć. A czasem prosty akt dobroci dziecka staje się nicią, która splata złamane osoby z powrotem w całość. Jeśli ta historia przypomniała ci, że małe akty uczciwości mogą zmieniać życie, proszę, polub, udostępnij i zasubskrybuj. Skomentuj okazję, gdy ktoś oddał ci coś cennego lub gdy ty zrobiłeś właściwą rzecz, gdy nikt nie patrzył. Te chwile mają większe znaczenie, niż zdajemy sobie sprawę. Są nitkami, które utrzymują naszą ludzkość razem.